Moi drodzy, kończy się dzisiejszy dzień, kończą się mazowieckie dni rolnictwa. Dla mnie czas rzeczywiście miły, sympatyczny, dobry. Dlaczego? Dlatego, że udało się, właśnie się schyliłem, otrzymać na tych targach najważniejszą, podobno najważniejszą nagrodę na tych targów, czyli hit targowy dwa tysiące dwudziesty piąty na wystawie na Mazowieckich Dniach Rolnictwa w Poświętnym koło Płońska.
Za innowacyjny system doradczy umożliwiający optymalizację P H gleby oraz badania wody zabiegowej dla mieszanin pestycydów i nawozów dolistnych.
Kochani, pewnie, że nagroda, że wyróżnienie, że cieszy. Dodatkowo jeszcze dostaliśmy wyróżnienie, drugie miejsce za stoisko, co bardzo cieszy, bo rzeczywiście budowanie stoisk wcale nie jest takie proste, jak się wszystkim wydaje. Ale nie o to chodzi. Wiecie, co najbardziej cieszy? Cieszy to, że udało się wreszcie pomysł zbudowany, wymyślony może przez jednego człowieka, bo hektar sensor, o tym dzisiaj mowa, to jest rzecz, którą ja wymyśliłem kilka lat temu. I bardzo chciałem, żeby udało się to zrobić, żeby udało się to skończyć, żeby udało się to wprowadzić do polskich gospodarstw, bo ja mam własną wizję rolnictwa. Własną, zaraz o tym powiem. I cieszę się nie tyle z samej nagrody, tylko z tego, że znaleźli się w Polsce ludzie, którzy potrafili pomiędzy dużymi firmami, pomiędzy firmami często korporacyjnymi, z astronomicznym budżetem, które to firmy mają ogromne pieniądze na reklamę, na marketing, na badanie i rozwój, że potrafili jeszcze znaleźć się ludzie, którzy znajdą produkt, znajdą innowację polską, zbudowaną w Polsce od zera, składaną od zera, która nie jest milionowa, która to firma nie posiada nie wiadomo jakich dużych zasobów, ale po prostu miała pomysł, zbudowała innowację, która działa. I na pewno za to dziękuję tym, którzy ten pomysł zauważyli, docenili i wyróżnili tą nagrodą. Kochani, czemu to takie ważne? Bo ja kocham rolnictwo, jak wiecie. Ja jestem z tych zawianych ludzi, którzy, których kręci orka, których kręci jeżdżenie po polu, których kręci tworzenie tego nawożenia, tego, tych planów, tego wszystkiego. I tak naprawdę dzisiaj, wczoraj przychodziliście do mnie na to stoisko na targi, tak? Gdzie mogłem z wami pogadać, gdzie widziałem, że wy też jesteście bardzo często zakręceni, że mimo, że ten zawód nie jest super dochodowy, to was to lu-, wy to lubicie, was to kręci, nie? Natomiast cel był prosty w sensorze, w tym urządzeniu, które bada wodę, które bada glebę, żeby dać własną wizję rolnictwa, polską wizję rolnictwa dla polskich gospodarstw. Moja wizja nie jest taka jak wizja Zachodu, mówiąca pod slogany typu ty jesteś za mały, spadaj. Ty jesteś za mały, masz się sprzedać temu dużemu. Ty to w ogóle się nie podnoś, bo masz i przestarzałe gospodarstwo, i stare budynki, w ogóle spadaj stąd. Nie. Moja wizja rolnictwa jest następująca. Jeżeli ty lub twoi rodzice macie gospodarstwo, które nie jest P G R-em, które nie jest setkami hektarów, ale jara cię to, co, to, co robisz na co dzień. Jara cię to rolnictwo, kręci cię, lubisz to robić, mimo tego trudu, mimo tego, że nieraz pogoda wyciska z ciebie łzy, jak ostatnio chociażby w okolicach Drobina i Ciechanowa, gdzie, kochani, to było największe gradobicie, największa nawałnica za mojego życia, gdzie w ciągu sekundy tu na naszym terenie Rzepaki dwumetrowe ścięło do dziesięciu centymetrów, tak? I wiadomo, nic z tym nie zrobi, bo już jest pozamiatane, jest po żniwach, jest po plonach, jest po zysku. Można powiedzieć, że mamy rok pod kreską i musimy to przetrwać. Więc ten zawód jest bardzo trudny, ale jeżeli ciebie jako człowieka kręci to, co robisz, to się nie poddawaj. To słuchaj na przykład tego, co, co mówię, co podpowiadam. Szukaj innych rozwiązań, takich, które pozwolą ci obniżyć koszty, które pozwolą ci inaczej zarządzać twoją glebą, twoimi maszynami, twoją hodowlą, żebyś mógł robić to, co kochasz. Taka jest moja wizja polskiego rolnictwa. Ja uważam, że ma to sens. Wy, wszyscy ci, którzy słuchają moich wskazówek na Hektar Wiedzy, którzy stosują moje aplikacje, czy tą Farmer, słuchajcie, aplikacja prosta, która zrobiła pięćdziesiąt tysięcy planów nawozowych, czy używają sensora, tego, których używa w Polsce kilkaset gospodarstw, wy wszyscy robicie to po to, bo być może wierzycie w to, co ja, że dla każdego gospodarstwa w Polsce jest szansa. Ja mam już dosyć słuchania, że wszystko, co jest dobre, musi do nas przyjść z zagranicy. Ja uważam, że w Polsce też mamy prawo budować innowacje, tworzyć może małe, ale firmy, dawać ludziom miejsca pracy. Uważam, że mamy prawo stosować w naszym sektorze rolniczym własne polskie rozwiązania, bo nie jesteśmy narodem głupim, który nic nie potrafi. Owszem, jesteśmy narodem skłóconym i to bardzo boli. Środowisko moje jest niesamowicie skłócone, nie ma tu jedności, tak jak inne części polskiego społeczeństwa. Ale czy to znaczy, że mamy olać pomysły, mamy olać nasze rozwiązania i musimy całe życie kupować wszystko z zagranicy? Nie. Bo ja bym chciał budować rolnictwo przy użyciu polskich technologii. Polskich rozwiązań, polskich firm, jeżeli tylko są dobre, sprawdzone i się opłacają. Ja, budując sensor, wierzyłem i wierzę w to, że możemy mieć nasze pomysły, że nie ma w tym nic złego, żeby polski rolnik używał polskich rzeczy. Jeżeli tylko, mówię, są dobre, jeżeli tylko to się finansowo spina, jakościowo jest ok. Bo naprawdę dzięki temu mamy miejsca pracy, mamy płacenie podatków, mamy rozwiązania, mamy łatwiej z wieloma rzeczami. Słuchajcie, ja to urządzenie, ten sensor przecież składam na Mazowszu pod Płockiem. To jest ręczna robota, bo wymaga dokładności. Powiem jeszcze więcej. Od kilku miesięcy to rozwiązanie rozwijam i za miesiąc, plus minus tam tydzień, wprowadzę pewną, pewną aktualizację, która spowoduje, że to urządzenie, że Hektar Sensor będzie pierwszym urządzeniem na świecie, gdzie będzie można jednym urządzeniem zbadać glebę, zmapować ją, będzie można zrobić plan nawozowy, będzie można, uwaga, wykonać nawożenie, jeżdżąc z wykorzystaniem tego urządzenia przy użyciu każdego ciągnika w Polsce i przy użyciu najróżniejszych rozsiewaczy, nawet tych najstarszych, które mają po trzydzieści czterdzieści lat. Dlaczego? Bo ja nienawidzę powiedzenia pod tytułem Twoje gospodarstwo jest wykluczone, nie masz nowoczesnych maszyn, to spadaj. Nienawidzę powiedzenia pod tytułem masz malutkie gospodarstwo, weź to opchnij, tak? Bo ty jak będziesz klepał biedę. Nie, ja tego nie trawię, bo ja uważam, że tak jak w Polsce, to co powiedział bardzo mądry pan Florek od Fakro, to co powiedział pan Roman Kluska, od zawsze nasza gospodarka stała dzięki małym i średnim średnim przedsiębiorcom, to samo jest w rolnictwie. My dzisiaj musimy rozwijać własną wizję rolnictwa, własny pomysł, jak ma wyglądać nasze rolnictwo. Zobaczcie, Szwajcarom nikt nie powie, spadajcie, bo jesteście za mali, poddajcie się Francuzom i Niemcom. I oczywiście nie mam nic do jednych i drugich i trzecich, nie, tylko uważam, że tu jest Polska. I bardzo dziękuję tym, którzy zauważyli ten pomysł, bo to jest kolejny klocek do układanki pod tytułem Polska wizja polskiego rolnictwa. Ja nie jestem nie wiadomo jak mądrym gościem, ale kręci mnie rolnictwo, lubię tworzyć innowacje, które są użyteczne, które działają, które, tak jak powiedzieliście, panie Czarku, zaoszczędziłem na nawozach, mam lepsze roślinki niż rok temu, chociaż rok jest gorszy, a dodatkowo jeszcze mogłem teraz kupić mniej wapna, bo sobie pochodziłem po polu, okazało się, że nie wszędzie muszę sypać, tak? I teraz tu złotówka, tam złotówka, parę złotych urwiemy, parę złotych nam w kieszeni zostanie. Kochani, pamiętajcie, mamy prawo do własnych rozwiązań, mamy prawo do własnych innowacji. Nie tylko w sektorze rolniczym, w każdym innym też. Mamy prawo powiedzieć, ok, fajnie, że wy za granicą macie swoje rozwiązania, ale my chcemy mieć swoje. I do każdego z Was się teraz zwracam i proszę o udostępnianie tego materiału, bo ja oczywiście, że delikatnie mówiąc, będę miał zawsze jakieś tam swoje wariactwa i swoje świeże pomysły na rolnictwo. Ale w Polsce jest bardzo wielu ludzi, którzy potrzebują poklepania po ramieniu i powiedzenia: nie poddawaj się, walcz, jeżeli wierzysz w to, że to, co wymyśliłeś, jest dobre. Tak samo bardzo bym chciał, żeby ludzie, którzy w Polsce zajmują się, nie wiem, promowaniem różnych polskich rozwiązań po różnych miejscach w Polsce czy za granicą, żebyśmy my wreszcie robili to, co robią Amerykanie. Wiecie, jak boli to, że taki Trump, jak jedzie po, po różnych miejscach na świecie, za poprzedniej kadencji jego było to widać, to zabiera za sobą masę przedsiębiorców i tam nikt nie powie, panie Trump, bo pan jest na ogromne dostawy za duże pieniądze. Nie, bo u nich to jest normalne, że politycy to są też ludzie, którzy promując swój kraj, promują produkty produkowane przez rodzime firmy. Takiej rzeczywistości, kochani, sobie przede wszystkim i Wam życzę. Dlaczego? Bo chciałbym, żeby w końcu przestano w Polsce mówić, o, sprzedał się korpo. Nie. Albo żeby przestano mówić rzeczy pod tytułem, ale ten to jest poukładany z politykami, bo oni mówią, że on zrobił coś fajnego. Nie. Bo gospodarka przyszłości to jest taka, gdzie przywódcy danego kraju popierają przede wszystkim rodzimych przedsiębiorców. Nieważne, czy to jest sektor rolniczy, maszynowy, elektroniczny, to nie ma żadnego znaczenia. Żeby do tego doszło. Dlaczego? Bo budowanie w Polsce innowacji jest niesamowicie trudne. Każdy, kto cokolwiek w Polsce zbudował, wie doskonale, że to jest pot, łzy, płacz, nieprzespane noce i cała reszta innych zmartwień. Każdy to wie, bo tak się buduje w Polsce innowacje. I oczywiście potem się człowiek cieszy, wow, udało się, działa, super, fajnie, ludzie mówią, że to jest ekstra, Tak, ale to jest naprawdę bardzo trudne. I gdybyśmy my robili to, co robi wiele krajów w Europie Zachodniej i na świecie, na świecie zachodnim, promujemy własne innowacje, promujemy własne rozwiązania, promujemy własną technologię. Dlaczego? Bo tak się robi w innych krajach na świecie, bo to działa, bo tak jest prościej, bo z tego są miejsca pracy. To jest bardzo ważne. Zatem, kochani, podsumowując, bo zaczyna lać, dziękuję wszystkim Wam, którzy przyszli, którzy przyjechali. Byli ludzie, którzy przyjechali trzysta kilometrów. Dziękuję za to, że mogłem z Wami porozmawiać, bo dla mnie targi i wystawy to jest jedyne miejsce, gdzie mogę z Wami porozmawiać, gdzie powiecie, Panie Czarku, tu wyszło ok, tu jeszcze nie do końca. Tu mamy taki pomysł, może byśmy coś zmienili. Podziałajmy tu, zróbmy to i tak dalej. Także Wam wszystkim bardzo dziękuję. Widzimy się teraz na kolejnych targach w Szepietowie, to jest końcówka czerwca, na największej wystawie zwierząt, jakby nie było w Polsce. I co mogę powiedzieć więcej? Pamiętajcie, my w Polsce, jako Polacy, mamy prawo mieć własną wizję własnego rolnictwa, mamy prawo mieć własne innowacje, mamy prawo je promować i rozwijać. Dlaczego? Bo w tym nie ma nic złego. Ja dzięki sensorowi dowiedziałem się, że zostałem oszukany na wapnie. Moi drodzy, to nie jest moje zdanie, to jest zdanie, to jest wpis pana Romana na Hektar Wiedzy, który powiedział swoją opinię. To jest jeden z użytkowników, którzy mają Hektar Sensor. Posłuchajcie dalej. Kupiłem wapno jak zawsze od tego samego skład rolny. Oczywiście badania były robione. Zaplanowane po żniwach, wysiany rzepak zasiany i wschody, i rzepak przestał rosnąć, raczej powoli z reszty innych działek. A gdy woziłem granulat, jeden big bag urwał się na uszach, spadł mi na placu, była u mnie ulewa, te powodziowe we wrześniu. Granulat nawet się nie rozpuścił i dało mi to do myślenia. A sensor miałem już wcześniej, we wrześniu, ale nie miałem czasu. Zbadałem w listopadzie i tu szok. Myślałem, że sensor nie działa, ale po granuli doszedłem, o co kamman. Dostawca nie poszywa się do odpowiedzialności, bo go nie produkują. Mam jechać w Polskę do producenta. Jak znajdę czas, zrobię zdjęcie, bo do dzisiaj leży na placu między kamieniami, granula nierozłożona. Moi drodzy, takich sytuacji jest bardzo dużo. Już trzy lata ostrzegam nasz sektor, sektor rolniczy, że największe siupy są przede wszystkim na wapnie, ponieważ my się nauczyliśmy, że wszystko, co jest granulatem białym, na pewno jest dobre i szybko działa, a wszystko, co jest białe, na pewno jest wapnem. A to niestety jest kit, zwłaszcza w czasach, kiedy wiele firm walczy o przetrwanie, jeżeli chodzi o firm produkujących wapno, gdyż mamy wysokie koszty pracy i wysokie koszty energii. Aby tego unikać, właśnie od kilku, kilkunastu miesięcy opowiadam Wam o tym, co dla nas zbudowałem, o tym urządzeniu. Dlaczego? Dlatego, że chodzi o to, że ja idę sobie na pole, mogę no, zrobić to nawet teraz, wkładam sobie urządzenie w telefonie lub na tablecie, mapuje mi się moje pole, jeżeli chodzi o pH gleby. Następnie robię sobie plan nawozowy, gdzie plan jest robiony w sposób wyjątkowo uczciwy, ponieważ sami robicie badania i sami robicie plan nawożenia. Nie ma nikogo po drodze.
To jeszcze nie wszystko. A chodzi o to, że jeżeli ja sobie zbadam pole przed wapnowaniem, zrobię wapnowanie, to po kilku miesiącach tym samym urządzeniem, używając telefonu lub tabletu, wskakuję, badam sobie pole po wapnowaniu. I nie ma takiej opcji, żeby dobre wapno nie było widoczne jako efekt wapnowania. Nie ma. Jeżeli okaże się, jak u tego pana, że P H nie podskoczy, to bezdyskusyjnie wapno jest nic nie warte, bo niepotrzebne nam są nawozy, które działają za cztery, sześć, osiem lat. Nie stać nas na takie rzeczy. Stać jest nas tylko na to, żeby towar, który rzucimy na pole, szybko zadziałał, bo dzisiaj najbardziej położyliśmy tak naprawdę temat wapnowania. Myślę, że nie mamy pojęcia, my wszyscy, ile takiego dziadowskiego towaru trafia na nasze pola. Myślę, że nie mamy pojęcia, ile byśmy złotówek zaoszczędzili, gdybyśmy wszyscy w całej Polsce, duzi, mali, ci z południa, ci z centrum, ci ze wschodu, ci z zachodu, gdybyśmy wszyscy mieli wyrównany odczyn, bo od tego się zaczyna pojemność wodna, od tego się zaczyna odporność na suszę, od tego się zaczyna schodzenie z dawek nawozów. A my nadal temat, nie wiem, czy olewamy, czy po prostu o tym nie wiemy. Podsumowując, tu jest numer wsparcia. Możecie do mnie napisać lub zadzwonić. Opowiem Wam, jak to działa. Opowiem Wam, dlaczego na tym są takie oszczędności pieniędzy, gdy już to robimy. Przypominam, że to nie jest tylko do gleby, bo to również analizuje wodę do oprysków i tworzy mieszaniny zbiornikowe, dobiera adiuwanty. Ale teraz, w czasie, gdy zaczyna się na nas ciśnienie pod tytułem kupuj wapno, kupuj wapno, kupuj wapno, bo jest cena, bo promocja, bo to, bo tamto, nie dajmy się wkręcić, dlatego że niestety nie wszystko, co jest na rynku, jest dobre, jest uczciwe. Mało tego, czasami jest tak, że ten produkt najtańszy jest najdroższy, bo między innymi ma słaby skład i kupujecie wagę, a nie czystą substancję, nie w tym przypadku czysty wapień. Więc jeżeli chodzi o to, jak uniknąć błędów, jak uniknąć oszustwa, to jest jeden z najprostszych sposobów. A wiecie dlaczego? Bo wszystko zrobicie sami. Bo po drodze nie ma miliona osób, które mogą przez swoje błędy lub niedociągnięcia nie tyle was oszukać, co po prostu wprowadzić was w ogromny błąd, a wy tracicie swoją kasę. A ponieważ jest tego w Polsce naprawdę kilkaset ładnych sztuk i coraz mocniej jest o tym mówione, bo to rzeczywiście działa, tak jak mówiłem, tak to się sprawuje, więc każdego z Was namawiam do jednej rzeczy. Napiszcie lub zadzwońcie, ja Wam wszystko wyjaśnię, bo to urządzenie jest bardzo proste w obsłudze, a cel jest jeden, żebyśmy wreszcie osiągnęli stan, aby chociaż połowa kraju, chociaż połowa kraju przestała być podatna na oszustwa na wapnie, miała dobre P H za rok, dwa, trzy, żebyśmy przestali topić pieniądze w głupotach na polu.